Cześć, witajcie z tej strony pajro, a to jest pierwszy odcinek z serii... Aha. E, no dobra, to jeszcze raz się przywitam. Cześć, witajcie z tej strony pajro, a to jest pierwszy odcinek z serii M T A na emstories. I... I to jest właściwie taki pierwszy odcinek, w którym nawet no nic kompletnie na tym serwerze nie mam oprócz prawka jazd, prawa jazdy. I witam się z wami ogólnie od takiego nietypowego miejsca, gdyż yy, patrząc pod mapkę na F jedenaście możemy zauważyć bardzo wiele ludzi w S F, dokładnie znajdujących się przy miejscu, gdzie możemy zdać swoje prawo jazdy kategorii B w tej chwili, gdyż innej nie możemy. Yy, na chwilę obecną oczywiście. I yy, powiem wam, że cudem zdałem to prawo jazdy i gdyby nie to, że jestem, yy, że, że byłem tutaj na serwerze beta testerem, to, yy, to po prostu miałem już wszystkie zdane oprócz yy, praktycznego. Nie wiem, dlaczego tak jest, no a tak już było i tyle. Yy, jeszcze dlaczego tam nie chciałem się zbliżać, gdyż tam miałem po prostu pięć F P S-ów, a w sumie mogę wam pokazać, o co chodzi. Mam nadzieję, że wszystko dobrze się nagrywa, gdyż, yy, gdyż po prostu nagrywam nowym programem, nagrywanie, którym jest Bandicam. Dla mnie jest to nowy. No dobra, chyba już tutaj odczuliście ilość F P S-ów. To ja stąd spierdzielam. Gdyż na serwerze jest w tej chwili około trzystu osób, więc y, tutaj są lagi nie do zniesienia, jak wszyscy chcą zdać jedno prawo jazdy, prawda? Yy... A, dobra. No to już wyjeżdżam z tej strefy lagów. O, już jest git. Tak jak widać. Od razu ładne czterdzieści F P S-ów. Kurde, epicko. Mm, dobra, to od czego zaczniemy? Mm, na razie nie będę pokazywał żadnych chyba prac. Pojadę, po prostu pokażę wam, jak wygląda sklepik tutaj serwerowy, gdyż na serwerze nie istnieje coś takiego jak... Ojej. Nie istnieje nic, coś takiego jak y, komenda ukośnik P M, i, czyli równa się z tym, że nie możemy napisać do nikogo P M A, mm, prywatnej wiadomości dokładniej, gdyż musimy kupić sobie po prostu telefon tutaj. Yy. No mam nadzieję, że nie zniknie mi ten Fagios. A jak zniknie, to będę leciał pod kolejny. No ale tak wygląda tutaj mały sklepik. I tutaj mamy... Yy, możemy sobie kupić doładowanie do telefonu. Yy, ogólnie trzydzieści złotych kosztuje tutaj doładowanie na siedem dni do telefonu. Dobrze. Telefon zwykły Sunphone kosztuje tutaj trzysta pięćdziesiąt złotych. Smartfon jeszcze nie jest na rynku. Yy, no i jak widać, bardzo fajnie się to wszystko prezentuje i na pewno pomysłowo. Oczywiście Fagios musiał zniknąć, także yy, ja już biegnę po kolejny, a w tym czasie będziecie sobie mogli zobaczyć właściwie to nic, bo zrobię cięcie i nikt nawet tego nie zauważy.
To może jeszcze tak w skrócie wam opowiem, bo skoro już sobie przypomniałem, o czym miałem mówić, to może tak. Dlaczego mam na dole postęp pobierania zasobów serwera? Yy, jest to w tej chwili, nie wiem, druga czy trzecia godzina po odpaleniu serwera. Yy, i jest tutaj jeszcze wszystko dopracowywane i ten postęp niestety jest tutaj, no, no w tej chwili na stałe, nie chce mi się to pobrać. No ale administratorzy pracują nad tym, żeby tego nie było. Mam nadzieję, że już wkrótce nie będzie przeszkadzał. Pod F jeden macie wszystkie informacje typu serwer, regulamin, przewodnik, premium, animacja, aktualizacja oraz mapa. Yy, ogólnie tutaj serwer został założony przez Szafę, Bastiana oraz Cimci Rimci. Yy, o, serwer powstał dwudziestego dziewiątego lipca, a otwarcie nastąpiło trzydziestego pierwszego października. Spoko. Fajne info ogólnie. Yy, na razie jeszcze, jak widać, nie ma licznika. No chyba że on jest, tylko że nie chce mi się w tej chwili ściągnąć. Ale nieważne. Mm, ogólnie dobrze, że zacząłem od sklepiku, e, gdyż gdyby nie to, to nie wiem, czy dużo ludzi wam pokaże to w swoich filmach, bo nikt o tym nie wiedział, z-, tylko musiałem się zapytać administratora i mi powiedział. Znaczy, mm, powiedziałem nikt, miałem na myśli, że niedużo ludzi. O tak. Ale na pewno ktoś zna. Dobra, jedziemy teraz do siedziby radia Fala F M. Jest to naprawdę dobre radio internetowe prowadzone przez erkonów tego serwera, dwóch dokładnie, Kicajca i Rabita. Y, oczywiście obydwu serdecznie pozdrawiam, gdyż byli bardzo dobrymi informatorami na start serwera. Y, dobra, mm, tutaj jest parking tylko dla pracowników radia Fala F M. To wygląda po prostu fenomenalnie. Ja zakochałem się w tych obiektach od pierwszego wejrzenia. Y, no i kurde, no te podmianki to jest po prostu coś, co jest na tym serwerze miażdżące. No, na żadnym innym nie znajdziecie czegoś takiego. A przynajmniej dotychczas ja nie widziałem. E, tutaj tylko nie mam pojęcia, co tutaj się znajduje i... Aha, bo to jest parking dla pracowników jeszcze. Mhm. Bo tam jest dla Kicajca i Rabita, a tutaj jest dla, dla innych ludzi. No niech będzie. A wejdę, trudno, będę musiał znowu zapierdzielać po Faggio albo w ogóle iść po coś nowego. No bo na piechtaka. Dobra. Tutaj tak wygląda siedziba Radia Fala F M. Tutaj mamy poczekalnię. Y, tutaj mamy ogólnie, no już biuro takie, już tutaj nadają na żywo niby stąd oczywiście, no na niby, bo to jest zrobione właśnie for fun, że, żeby ładnie wyglądało. Piękne widoki tutaj z okien. Nie wiem w ogóle, co to jest za obiekt taki śmieszny tych desek, no ale okej. Yy, ogólnie premium na serwerze jest tanie, naprawdę tanie jak na większość serwerów i naprawdę tak nie lecą bardzo na hajs, bo widać tutaj, że są różne takie udogodnienia dla graczy premium, aczkolwiek nie aż takie jakieś bardzo widoczne. No na pewno nick złoty to jest coś, co jest takie standardowe na każdym serwerze, ale to nie jest żadne, żaden takie coś, co jest lepsze po prostu od innych graczy. Yy, aha, lol.
Ogólnie dużo glitchy jeszcze w tej chwili jest na serwerze, gdyż no trzysta ludzi to jest ogromna suma. No i cóż by tu jeszcze dodać. No oczywiście skuterek, jak mówiłem, że zniknie, tak zniknął. Co bym wam tu mógł jeszcze pokazać? Yy, wiecie co, chyba... Chyba pójdę jeszcze po jedno Faggio i pokażę wam może... Albo wiem, omówię teraz wszystkie blipy. Yy, to może tak, czerwony znak, czerwony klucz to oznacza mechanika, który w tej chwili jest samowystarczalny, że wjeżdżamy i sami naprawiamy. No niestety tak zostało to rozwiązane, no szkoda. Aczkolwiek no tyle rzeczy mieli do roboty administratorzy tutaj, że no musieli tak zrobić i już, bo ciężko jest wymyślić jakikolwiek system. Yy, niebieski samochodzik, którego w tej chwili nie widać, bo tam jest milion blipów w tym miejscu, to jest yy, tak zwany yy, taki salon u Mirka, czy komiks u Mirka. Możemy tam kupić sobie yy, używane pojazdy, to tak jak cygan na przykład na pylu, czy coś takiego. Jak widać, taki czerwony kwadrat w prawym dolnym rogu w Los Santos, może niekoniecznie w prawym dolnym, trochę wyżej. Jest to yy, kwadrat oznaczający strefę deathmatchu w Los Santos właśnie. Na samym środku tam jest pistolet, który jest pewnie amun-, no tam można na sto procent kupić amunicję sobie i broń. Yy, dolary oznaczają prace dorywcze, yy, ale ogólnie wszędzie możemy pracować, tylko że jeszcze yy, nie do końca, znaczy no, wszędzie możemy pracować, jednakże głównym miastem jest San Fierro niestety. Yy, co tu jeszcze, jaki blip tu jeszcze jest? No, czerwony krzyżyk, czy tam plusik to jest szpital. Ogólnie jakoś mi strasznie gardło boli, bo mówię takim głosem już prawie, że można tak powiedzieć, że po mutacji albo i nie, bo to tak, tylko że nie do końca chyba mutacji, bo jeszcze muszę, raz mówię zwykłym głosem, a raz właśnie mówię, <clears throat> kurde, a raz mówię właśnie takim już o wiele lepszym. Przed chwilą słyszeliście taką bardzo śmieszną yy, właściwie transformację tego mojego głosu, co mnie też dosyć rozśmieszyło. No, myślę, że was również. Teraz czekajcie. O, teraz nie, nie, nie. Nie, dobra, nie będę się bawił tym głosem, bo wolę jednak brzmieć tak trochę bardziej dorośl-, doroślej, bo właśnie o tym zawsze marzyłem na YouTube. Mi się to zawsze ch-, mm, zawsze chciałem to mieć po prostu, że na YouTube'a już nagrywać bardziej profesjonalne filmiki. O kurde, jak to Faggio zapierdziela z tym tapowaniem. No okej, sorry za te kilka F P S, albo nie, dobra, wiecie co, jednak mi się odmarzyło, bo chciałem jechać do Mirka. To w następnym odcinku wam po prostu pokażę, jak już może będę kupował swój pierwszy samochód, ale to... No jeszcze trochę czasu na pewno do tego.
Come on. Ym, tak. Nie wiem, może, może, może pojadę do mechanika, ale no a w sumie czemu nie, bo już i tak nie będę pokazywał prac w tym filmie. Sam sobie na pewno popracuję, gdyż tutaj jest bardzo mało F P S-ów przy tej C J-owni. Już niedługo, ja już widzę strefę odlagowania. Mówię wam, to już te światła będą chyba. Kuźwa. Dobra, o jest, zajebi-, ale patrzcie, jaka różnica jest płynności. O wiele większa. W ogóle mam nadzieję, że jak zmieniłem ten program do nagrywania, to teraz o wiele lepiej widać wszystko niż we wcześniejszych filmikach, chociażby nawet Spy Life'a. Mm, bo to były takie moje początki właściwie YouTube'a, takiego większego troszeczkę. Aczkolwiek to były... Powiem wam, że tam to myślałem, że dobrze wygląda, ale ostatnio sobie uświadomiłem, że straszną mam jakość tych nagrań. Dobra, zobaczmy tylko, czy na tych Faggiosach działa to. Aha, dobra. Okej. No to już wiemy, jak to działa mniej więcej, czyli podjeżdżamy, tu nawet panelu żadnego nie ma, po prostu klikamy H i naprawiamy. Spoko, mi pasuje. Dobra, co teraz dalej? Mm. No do szpitala możemy pojechać, ale szpital ogólnie oznacza to miejsce, yy, którym po prostu gracz po śmierci się odradza. No mi się już tak zdarzyło, bo chciałem wejść na plac do zdawania prawka i dostałem od razu blowa. <laughs> Bo no taki system po prostu. Mm, co tu jeszcze powiedzieć? No nic, płyta winylowa to tak jak tam wtedy mówiłem, to jest studio do fali, fali F M. No tu może typek chcesz. Podwiozę może jeszcze przyjaciela, kolegę i tyle. Ogólnie atmosfera na serwerze na razie panuje na taka sobie, gdyż no mało graczy, znaczy dużo graczy i yy, gdyż po prostu wszyscy tylko zdają prawo jazdy w tej chwili i nie da się tego za bardzo ogarnąć. Na pewno wielkim plusem tego serwera jest to, że wszyscy pracują na różnych pracach i to nie jest takie coś, że wszyscy pracują na tej, co najbardziej się opłaca, gdyż tu wszystkie się opłacają tak samo. No i cóż, i to jest bardzo fajne. Na pewno strasznie trudno było tutaj zdać prawko. No ale się udało, gdyż no wtedy byłem beta testerem i to tak jakoś się udało cudem.
Dobra, to ja już będę leciał. Mm, ja się z wami żegnam. Ja byłem Payro. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Prawdopodobnie będzie to już jakiś odcinek z pracami. A ja tymczasem jadę sobie, bo muszę zarobić pierwsze grosze jako prawilny cejocik. Yy... No nie wiem, pojadę chyba w tej chwili do pracy na betoniarkach i no cóż. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach, no i siema.
You can tell by the way she walks that she's my girl. You can tell by the way she talks, she rules the world. You can see in her eyes that no one is her chain. She's my girl, my super girl. And then she'd say, it's okay, I got love on the way, but I'm a super girl, and super girls don't cry. And then she'd say, it's alright.